Naszkicuj wykres funkcji f, odczytaj z wykresu najmniejszą i największą wartość funkcji f w przedziale od minus 3 do 0. Przedział domknięty. Zapiszmy nasz przedział. To jest od minus 3 do 0. Mamy znaleźć wartość najmniejszą i największą w tym przedziale. Zatem zaczynamy od wyznaczenia wierzchołka naszej paraboli. Wierzchołek to jest minus b nad 2a. Zatem nasz wierzchołek to minus 3. Pierwsza czynność, sprawdź, czy wierzchołek należy do Twojego przedziału, w którym szukasz wartości najmniejszej i największej. Zgadza się, minus 3, nasz wierzchołek należy do przedziału od minus 3 do 0. Co to znaczy? Że tam będzie wartość maksymalna, albo największa, albo najmniejsza. Nasza parabola tam będzie miała wartość odpowiednio największą i najmniejszą, więc liczymy Q. Q to jest oczywiście f od p. Za x dajemy minus trójkę i otrzymamy 9, dodać 6 razy minus 3 to minus 18 i jeszcze dodać 5. Teraz redukujemy te wartości. Minus 4. Nasz wierzchołek ma współrzędne minus 3 i minus 4. Teraz należałoby się zastanowić, jak wygląda nasza parabola. Spójrz na parabolę. Współczynnik kierunkowy a jest równy 1, zatem to będzie parabola uśmiechnięta. Skoro to jest parabola uśmiechnięta i wierzchołek należy do naszego przedziału, to już mamy wartość minimalną, najmniejszą w tym przedziale. Spokojnie możemy napisać, minimalna wartość to na pewno minus 4. Teraz musimy znaleźć wartość maksymalną. Skoro wierzchołek był na krańcu przedziału w minus trójce, no to wartość maksymalna musi być w drugim krańcu przedziału. Zatem liczymy f od 0. Za x wstaw sobie 0, zostanie nam 5. Więc wartość minimalna już jest, teraz jest wartość maksymalna i ona wynosi dokładnie 5.
Podpunkt B. Nasza funkcja ma wzór. Chyba trzeba byłoby ją uporządkować, bo najpierw tu z reguły nawias jak dasz, to chyba zobaczysz postać kanoniczną. I teraz nie ma wątpliwości, że mamy to wszystko w postaci kanonicznej i możemy odczytać wierzchołek naszej paraboli. To jest minus 2 i 1. Parabola na pewno jest jaka? Uśmiechnięta czy smutna? Smutna, bo współczynnik a jest równy minus 1. Sprawdźmy, czy wierzchołek paraboli znajduje się w naszym przedziale. Minus 2, więc należy do naszego przedziału. Zanotujmy, wierzchołek należy do przedziału od minus 3 do 0. Już wiemy, że tam wartość maksymalna jest w wierzchołku. No to nie pozostaje nic innego, jak zapisać wartość maksymalna. To jest druga współrzędna wierzchołka, czyli jedynka. Szukamy wartości minimalnej. Ona będzie na pewno na krańcu przedziału. Zobacz sobie, jeżeli to potrzebujesz, to naszkicuj sobie, zresztą polecenie jest w zadaniu, żeby naszkicować. Wierzchołek minus 2, 1. Tu mamy nasz wierzchołek. Skoro to jest parabola minus x kwadrat, no to odpowiednio będzie ona miała te punkty poniżej w minus jedynce i w minus trójce. Podstawowy wykres funkcji. Naszkicujemy naszą parabolę i badamy ją w jakim przedziale. Od minus 3, zaznaczmy sobie, aż do zera. Czyli mamy tutaj nasz pas, w którym badamy naszą funkcję i jest to widoczne. Mamy już wartość maksymalną wyliczoną, to jest wartość 1. Tu jest kraniec przedziału z lewej i z prawej strony. No więc z rysunku już widzimy, że wartość minimalna będzie w zerze. Liczymy f od 0.
Tu będzie wartość minimalna i za x dajemy 0. Zatem minus w nawiasie zostanie nam 2 do kwadratu i dodać 1. Teraz przeliczmy. Minus czeka, 2 do kwadratu to 4, dodać 1 i mamy wartość minimalną minus 3. Okazuje się, że przecięcie z osią y to jest właśnie minus 3. Przykład C. Funkcja jest w postaci ogólnej. Na pewno widzisz, że współczynnik kierunkowy jest równy minus 1. Nasza parabola będzie smutna. Wyraz wolny b tutaj jest 0, zatem przecięcie z osią y to będzie 0. Już mamy kilka informacji, które można zaznaczyć w prostokątnym układzie współrzędnych. Ale zanim to zaczniemy, spróbujmy znaleźć wierzchołek paraboli. Mamy gotowy wzór minus b nad 2a. Wstawiamy, otrzymamy minus 3 drugie, czyli minus 1 i 1 druga. Współrzędna p należy do naszego przedziału od minus 3 do 0. Skoro to jest parabola smutna, to tutaj będzie wartość jaka? Maksymalna. To będzie druga współrzędna wierzchołka, czyli f od p, a nasze p to jest minus 1 i 1 druga. Za x dajmy minus 3 drugie. Pamiętaj, minus 3 drugie do kwadratu to 9 czwartych. Odjąć 3 razy minus 3 drugie to będzie na plusie 9 drugich. Teraz wspólny mianownik. Minus 9 czwartych dodać 18 czwartych, a to jest dokładnie 2 całe i 1 czwarta. Mamy wierzchołek. Nasz wierzchołek ma współrzędne minus 1 i 1 druga i druga współrzędna 2 i 1 czwarta.
Teraz naszkicujmy naszą parabolę. Zaznaczmy przecięcie z osią y. W zerze to 0. No i naszą parabolę teraz, jeśli naszkicujemy, z prawej strony w ten sposób, z lewej strony zwróć uwagę, ona jest symetryczna, bo tu oś symetrii to będzie x równe minus 1, 1 druga, więc mamy wykres naszej paraboli. Wartość maksymalna to już widzimy, że jest wierzchołek, o tym mówiliśmy, więc maksymalna wartość to 2 i 1 czwarta. Wartość minimalna, najmniejsza, to jest dla argumentu równego minus 3 i dla argumentu równego 0. Ta wartość ile wynosi? Dokładnie 0. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.